Te baba przez las i trafiła w grzyba, a ten grzyb ją użarł. Tararara, tararara, tararara. A ja jestem wolny od długów, bo jestem inteligentny nad wyraz. A ta baba, głupia Gerda, myśli, że nie żyje. Pararara, pararara, pararara.
Stój! Ej! Zatrzymaj się! Derek dzwoni?
Franklin!
No. O kurde, się wysadził.
Tutaj stoi.
Pozwalam ci na chwilę wejść do sypialni, ale musisz mi przynieść coś do picia.
Dobra.
Dobra, to czekam.
Jezu, ja się boję, widzowie.
O, Derku.
Aaaa! Nie! Zosta- Zostawiam whisky i uciekam stąd.
Postaw tutaj na krześle. Ja ci zaraz postawię.
Aaaa!
A, bada.
O ja pier...
O kurwa mać! Chodź tu! Chodź tu!
A!
Chodź tu, gnoju!
Brać go!
Stój!
Ty mały gnoju.
Ale się wkurzą wszyscy.
Gdzie on po nas?
Chodź tu!
Szukaj go. Tu!
Proszę nie wchodzić, załatwiam się!
Stój ty!
Nie, nie, nie.
Łazienka jest zajęta,
Nie, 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 nie,
Nie.
zajęta, łazienka jest
wyważaj drzwi, wyważaj drzwi.
Uciekł w łeb.
za... Łazienka jest zajęta!
Brać go, brać go na ręce, bierz go, Krystian.
Żyje?
Łazienka jest zamknięta!
Topimy go w kiblu. Topimy go w kiblu.
Ja tu się załatwiam, proszę mi stąd wyjść, Alberto.
Krystian, weź go załatw.
Idziesz ze mną.
Ja nie wiem, o co wam panowie chodzić.
Nie, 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 ściągamy długi w tej chwili.
Nie, to, to jest jakaś głupota. No.
Widzicie?
Windykacja, windykacja.
Nie, tłumacz się teraz swoim przyjaciołom, którzy na pol...
Ja jestem Mike Idiota, ja nie wiem, o kogo wy, kogo wy tu szukacie, naprawdę.
Jesteś pajacem, nie idiotą, tym też w sumie.
Kim ty jesteś? A teraz wąchaj moją dupę!
Nie, Alberto, puść mnie!
Nie!
Alberto!
Zróbcie z nim co chcecie, ja, ja już tutaj...
Krystian, masz baseballa? Weź go tam.
Wąchaj.
Nie, proszę. Y
Oddawaj pieniądze. Za co jest ten bunkier?
y
Moje pieniądze z parafii na kampanię wyborczą?
to, to może powiecie, to może powiecie, co
A, to te biznesy, o!
A co z kampanią, Alberto, co?
u was? Dawno się nie widzieliśmy.
A jak się nazywasz, co?
A jak twój pogrzeb?
No?
Jaki pogrzeb? O czym wy mówicie?
No, jak się nazywasz, co? Mike idiota.
To... To... Nie bijcie mnie! Ja musiałem to zrobić!
Franklin, a ty co, tak po prostu nic mu nie zrobisz?
No przecież wam mówiłem! No co, ja już, ja już mu dałem w mordę wcześniej.
A, ale, ale... Nie, nie rozumiem. Co musiałeś zrobić, debilu?
No ja...
W ogóle po co?
Upozorować swoją śmierć?
Po co?
Ty wiesz, że to jest karalne.
Już wie, wiem.
Chyba nie wie właśnie.
Nie no, to jest karalne przez służby federalne. Studiowałem trzy, trzy lata prawo w Zimbabwe.
Wiem. Dziadu mi mówił.
No i co? I żeś dziada posłuchał, no i masz. Siedzisz w jakimś bunkrze teraz, co teraz, chłopie, co teraz?
Nie, to wiesz co? Zabawimy się.
Przynajmniej nie.
Tak.
Gdzie masz mydło w kostce?
Nie mam tu, mam tylko w płynie.
No co, Krystian, lepiej.
Alberto, schowaj, schowaj tą pałę. Alberto, schowaj tą pałę.
Nie, nie, nie.
Nie no, nie zostawimy cię tak, no co, coś ty teraz, co ty teraz tutaj robisz? To bez sensu.
No żyję sobie, a ten...
A skąd masz jedzenie?
Zamawiam sobie.
Zamawia z Uber Eatsa, przez to się dowiedziałem, że, że tutaj ma bazę.
Nie no, to jest k***a jakaś abstrakcja.
Ale proszę mi tu nie przeklinać.
Czemu?
Bo to mój bunkier.
To twój bunkier? A wiesz co ci powiem? Twoja dupa jest teraz nasza. Chodź do kibla, gnoju mały.
Krystian, puść mnie! Puść mnie, Krystian!
To ja już szykuję czarną pałę Ukradli nam biuro.
Krystian, mnie puść! Puść mnie, Krystian! Albert.
No.
Gdzie jest kurwa biuro?
Nie wiem, Derek, ukradli nam biuro. Co zrobimy z partią? Jezus Maria, Derek, uważaj, bo sobie głowę rozbijesz. Widzowie, co on robi? Derek, uspokój się. Derek, Derek, bo ściany pójdą.
Oj.
Jezus Maria, widzowie, co za idiota.
Jest moje biuro.
Sta- Stawaj spokojnie. Na pewno jak złodziej ukradł, to złapiemy go.
Ej, ale wiesz, co jest zastanawiające?
No.
Pamiętam te biuro, jak wyglądało i w ogóle, ale nie pamiętam, jakie robiliśmy. Tak nagle było po prostu i tyle.
To bardzo zaskakujące, bo pamiętasz te wszystkie koparki?
No.
No i gdzie masz tą koparkę?
Koparkę nam ukradli też.
O ku...
No nie ma jej, no nie ma, nie ma, po prostu jej nie ma, no nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie wiem, nie wiem, no ja...
No, no nie ma. Co jest?
Powiedz tym! Co się tak drzesz? Pomogę! Też mam się drzeć na ciebie! Nie! To się zamknij!
Dwóch debili.
Ty też! Ryj! Ryj! Zamknij się!
<laughs>
Nie! Przymknij się! Nie ma opcji!
To już...
Przymknij się!
Panowie, stoimy tak... Stoimy już tak godzinę, możemy przestać?
Aaaa!
Przestańcie!
Dobra, co?
Kurde, no godzinę tu stałem.
No i co?
Co jest?
No niosę lody.
Ale co ty robisz?
No ale dla, dlaczego nie możemy tutaj ich zaprosić?
Bo idziemy jeździć lodziarnią.
Ale...
Ale szefie, szefie...
Derek!
Przepraszam bardzo, przepraszam, wychodzę.
Ale Derek, co ty
Co jest?
Zapraszam, zapraszam do lodziarni i będziemy dzisiaj w lodziarni sprzedawać te...
robisz?
Ale jak to?
Ale to nie ma sensu!
Ale przecież ma...
Co ty robisz?
Jak w lokalu miał być.
To nie ma sensu.
Co jest?
Jak nie ma sensu, jak to reklama, reklama czysta jest.
Odkleił się! Co on, Krystian, ogarnia?
Nie wiem, on jest niepoważny.
Zapraszam.
Nie no, miała być lodziarnia.
Ale no, no to...
Zapraszam za mną, kto chce lody.
No ale to wydaj lody jakieś, hej!
No...
Co jest?
To jest
Chłop ma lokal normalny i zamiast...
Stary Derek wrócił.
No właśnie widzę. I zamiast, proszę państwa, sprzedawać lody, to jeździ, trąbi tą trąbką i sprzedaje je na mieście. Co jest?